Okej, moi drodzy, jeszcze chwila i przyzna- spotkanie z przeznaczeniem o tutaj. Cześć wszystkim, zapraszam na relację z Suntago Village i z Suntago też oczywiście. Na moim kanale znajdziecie playlistę, która nazywa się Piękna Nasza Polska Cała. W niej zawarte są poprzednie odcinki z Suntago. Pierwszy sprzed dwóch lat, mniej więcej z samej wioski Suntago Village. Teraz w tym roku uaktualni-, uaktualniliśmy. Z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku powstanie kilka odcinków, to znaczy dwa już powstały. Kolejno Suntago, już takie bardziej szczegółowo Suntago Village, bardziej szczegółowo na temat noclegów w samym Suntago. Powstał też odcinek Suntago dzień pierwszy, teraz powstaje dzień drugi. Właśnie powstał właściwie dla Was już teraz, możecie go sobie obejrzeć. No i jest jeszcze w projekcie, w fazie skracania, przycinania w fikcji jest od Suntago Gastronomia. Tam zobaczycie sobie kilka naszych ocen dań, które tam zjedliśmy. Także miłego oglądania, bawcie się dobrze. Tutaj jak widzicie na początku wita nas w sieni, w wielkim, wielkim, ogromnym pomieszczeniu na dzień dobry, że tak powiem, tam gdzie jest recepcja, kasy i kolejki się ustawiają. Jest też makieta tam samego, samego obiektu, bardzo, bardzo fajna. Jest też właśnie taka wspaniała, jak widzicie, fontanna, która tam podświetla i taka kolorowa i, i bajecznie zrobiona, z zapisami sponsorów, z życzeniem udanej zabawy, z nazwą obiektu, z logo obiektu. No dosyć ciekawe, można sobie chwilę postać, miło spędzić czas. Także to tak na dzień dobry. Troszkę Wam nagrałem to w slow motion. W rzeczywistości to też jest fajnie się odbiera, także polecam parę minutek tam spędzić. Zwłaszcza mi umila czas w kolejce na przykład. <laughs> No, my akurat spaliśmy na domkach i mieliśmy jakby noclegi, że tak powiem, boczne wejście i, i dodam, że są zrabatowane w chyba dziesięć procent na pierwszy dzień i później drugi dzień był za, za połowę ceny. Jakoś tak akurat wtedy, no ale to na bieżąco musicie sobie sprawdzać na ich stronach, na ich stronie internetowej, jak to tam wygląda w danym momencie, bo to też się zmienia z tego co pamiętam, no wchodzimy tak raz w roku średnio na ich stronę. Tutaj jak już widzimy, mamy te wejście do przebieralni, tam gdzie są prysznice, to już jest za kasami biletowymi. Jest ta, ta jedna rura, która wchodzi jakby nam tak na dzień dobry, żeby nas...
O! Poszli. Także już tutaj wszystko działa. <laughs> Także tak wszystko działa, że, że hej. Dawaj.
Zachowuj się naturalnie.
Jeszcze?
Jeszcze łyk na zdrowie.
Ja.
Okej.
Witajcie kochani, jesteśmy już drugi dzień, jesteśmy w połowie. Myślę, że możemy powolutku podsumowywać całość. Było ogólnie, czy jest nadal jeszcze zabawnie. <laughs> Słuchajcie, e, no jest to dwudziesty pierwszy wiek, ja już wiem, że to mówiłem, ale tak jest. Nie mam się czego wstydzić, jest fajnie, super. Jest tutaj przebudowa drogi, ogólnie infrastruktury. E, jeszcze jak byliśmy tutaj dwa lata temu, to byliśmy pewni, że nam potrzebna strefa relaksu, tylko Jamango nam wystarczy w zupełności. Natomiast już teraz powolutku się <laughs> przekonujemy, że jednak ta strefa relaksu na jeden dzień e, przy dwudniowym pobycie na samym basenie, a trzydniowym e, w wiosce Village e, jest w zupełności, znaczy już jest nam potrzebna. Za dużo już tutaj jest troszeczkę, że tak powiem, młodzieży, dzieci. Wolimy sobie już bardziej tak po cichutku, pochillować w spokoju, tak jest.
Pochillować w spokoju.
No ale no tak to już jest. Ale ogólnie co? Nie zmieniło się nic przez te dwa lata. Przynajmniej nie zauważyłem jakiejś szczególnej zmiany. Eee, poza tym, że gówniarze są coraz bardziej głośni. Dobra, żarcik, nie? To się wytnie. <laughs> Na pewno na plus położenie między autostradami, czy z Warszawy, czy z Łodzi. No to słuchajcie, to jest bajka po prostu, nie? No to to jest to. My mamy trzysta kilometrów, dwieście siedemdziesiąt sześć. <laughs> No, no. <laughs> Tak trochę chociaż, nie? Tam między Warszawą a tutaj dojazd do samego parku. Zrób pauzę, kur...
Jedziesz.
Mam nadzieję, że tutaj już młodzież ta taka <laughs> zagraniczna zrozumiała, że mają być troszeczkę ciszej. <laughs> Chciałem powiedzieć o dojeździe, że jest jedno położenie, jedno z najlepszych w Polsce, w centrum Polski, w zasadzie, tak jak żeśmy rozmawiali już wcześniej, bardzo dużo Czechów, e, Skandynawii też sporo, e, Austriaków o dziwo,
Nawet Niemcy.
Niemcy też, tak, no. Właściwie, jak wam powiem, że e, większość obsługa taka do prostszych zadań, no tak jakkolwiek to nie brzmi, no po prostu do prostych zadań obsługa z Ukrainy. Jak tylko widzi, że ktoś to co oni mówią jest niezrozumiałe, od razu się wycofują, bo myślę, że to nie są Polacy i od razu się wycofują. Więc jakby <clears throat> myślę, że jest tak pół na pół w tej chwili już. Połowa zagranicznych, połowa Polaków. Może sześćdziesiąt do czterdziestu. Tak my przynajmniej trafiliśmy może na te święta taki wyjazd, no ale tak to jest. Z naszych obserwacji pójdziemy za chwilkę przetestować jeszcze Azję.
Eee, porównamy sobie, bo byliśmy dwa dni, no więc dwa obiady. Postawiliśmy na Włochy, dzisiaj stawiamy na Azję, bo tam to wyglądało dosyć ciekawie. Tam e, było dziewięć złotych za sto gram, chyba wszystko kosztowało tyle. Weźmiemy sobie tego trochę z każdego po sztuce i zobaczymy co i jak. Także albo to już było, albo dopiero będzie w następnym odcinku. Okazuje się, że czas ten świąteczny, wielkanocny, my jakby tu przybyliśmy w czwartek. W czwartek żeśmy sobie zrobili taki rozruch. Rozpakowaliśmy się tak dalej. Piątek, sobota tutaj. W piątek i sobotę jest mniej więcej, można powiedzieć, tyle samo ludzi, no chociaż dzisiaj jest dużo lepsza pogoda, więc jakby to jest... I to jest jakieś jedna trzecia parkingu, który tutaj jest. Eee, wszędzie jest w miarę luźno, no tam gdzieś do kolejki, no trzeba poczekać dwie, trzy, cztery minuty, no.
Nie ma żadnych autokarów, żadnych wycieczek.
Nie, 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 tego nie ma. Natomiast z tego, co się pytaliśmy obsługi, bo nie wiedzieliśmy, czy wykorzystać bilet na czwartek, piątek, czy na piątek, sobota, no to pani powiedziała, że się spodziewałem większego ognia w poniedziałek. Natomiast ten czwartek, piątek jakby, e, piątek, sobota jest jakby zupełnie, zupełnie spoko.
Bezpieczną datą.
Tak, nie ma ludzi. Hej wam. <laughs> Okej, z tej strony nie było jeszcze ujęcia, więc... Okej. Tak to wygląda. Ja to nazywam Laguna Beach. <laughs> Nie mam pojęcia, jak to się nazywa, ale ten bar tutaj wewnątrz e, z basenem, znaczy wewnątrz basenu i wewnątrz, w środku, bo następny jest e, tutaj. No ale ten jest tylko letni, nie wiem, czy go widać, to pod tą palmą. Także tam jest, a ten działa sobie tutaj. Teraz pociśniemy sobie piwo znane waka. Dziękujemy bardzo. No. Okej. <laughs> Nie wiem, które podejście. Coś mamy teraz małą awarię, ale generalnie jest tak, że mamy tu piweczko, mamy jacuzzi. Wczoraj tutaj był zachód słońca, natomiast tam się nie nagrała mi, nie nagrało mi się audio, także najwyżej do, do, dogram to w offie. Także w tym miejscu było super. Albo spróbuję dzisiaj to po prostu powtórzyć, jak się uda, to będzie to wtedy dobrze widoczne. Także takie widoki w Polsce.
Możemy sobie tu postawić na chatę.
Tak, no.
Cyk, cyk, cyk.
Kwiatka robię.
Aha, bo ty sobie wybierasz jeszcze jaki chcesz, tak? A gdzie to wybierasz?
Tu mam w monitorze od razu.
Aha. Ale z tej strony widać, że ma różne kolory, wiesz? Teraz o. Zobacz, zobacz, zobacz. Tu widzisz z góry? Jakie ma różne kolory? Czad. Okej, no to mamy teraz produkcję waty cukrowej. Automatyczną. No i tak to. Powiem wam teraz coś w tajemnicy. <laughs> Ludzie już nam są niepotrzebni. <laughs>
Dobra, idę w to.
Niech pan się nie patrzy, pan mnie nie poderwie, nie no co pan. Oj ty, no, ty nygusie ty! Wskakujcie. Wbijaj. No to w końcu jest Wielkanoc, no kurde, to jak ma być, no ciepło jest.
Ale jest cieplej niż było, jak byliśmy ostatnio.
Czyli wczoraj.
Nie, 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 ten... Y... Dobra.
<laughs> Uważaj na te, na...
O, szes- o szesnastej. Krzesła, no.
No.
O szesnastej jak byliśmy.
Ej, bo... Bo ci gówniarzu zniszczysz kamerę swojemu tacie.
O, patrz jak no.
<laughs> O ty patrz jak się wyskrzylił. No nie pojmajec. Ty nie pojmajec?
Nie, ja nie.
Nie.
Karol, mam, mam pomysł.
Nie. Nie!
No, uważaj.
Nie, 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 nie trzymaj mnie.
A, dobra. Tata dobrze balansuje ciało.
Nie, nie, to spokojnie, wiesz.
Chciałam ratować jeszcze problem, dobrze.
Nie, bo <laughs> się przytrzymała rękę, to by się utopiła. Patrz, tak jak ja ci głowę. <laughs> A czyje to stópki? A to? O, a to?
Nie ma.
Dobra.
Trzeba pokazać stópki, to jest taka gra.
<laughs> Dobra. A więc... Ale jak to się gra? <laughs> Bo ja już wiem, czyje to są. Janek? Dobra, to jest Janek. To jest Julka. A to jesteś ty.
A to jest Shakira.
<laughs>
<laughs> Idziemy do baru.
Dobra.
Nagraj?
Zobaczcie ten, te piękne niebo, bez, znaczy niebo z gwiazdami.
Niebo bez gwiazd. Bezgwiezdne.
Bezgwiezdne niebo.
Bezkresne.
Okej, no to mamy już teraz wieczór, kochani. Jest fala. I jest ogólnie płezabawnie.
No, to ktoś to uruchomił, bo to miało być czynne dopiero od pierwszego, od pierwszego kwietnia, a ci chyba panowie sobie wykupili ten tor dla siebie, bo to też jest taka opcja, więc się bawią. Także tak wygląda ten tor. Znaczy czterdzieści złotych, pół godziny, sto sześćdziesiąt pięć połowa toru, albo trzysta dwadzieścia cały tor. Przypuszczam, że ci panowie wykupili sobie cały tor i mają to w nosie.
I dalej sobie płyniemy. O, są kościotrupy. A tu rekin przede mną.
Whisky lemoniada.
Mm.
Ja Bacardi mojito.
Nagrywasz coś?
No, nagrałam całe menu. Teraz za chwilę tutaj, o. Tylko mam jedną rękę mokrą.
<laughs> No właśnie. Jak to mówią Rosjanie, ja ryśtyś.
To jest najbardziej odpowiedzialna rzecz, jaką robiłam od dawna.
No.
A ja się ukryję za palmami, a mogę czy nie?
Co? Toż mów! <laughs>
Ja się ukryję za palmami i będę...
Coś powiedz.
Nie mogę, zabrakło mi słów, czekam na whisky Libre, nie, na whisky. Jeszcze raz? Dobra, Max, to dla ciebie.
Zwykła? Dobra.
Tak, zwykła.
To na pewno.
Nie, nie. A tu masz kielich obok, siadaj.
Chodź. No to, panie youtuber, zdrówko.
Cheers.
Cheers.
Jak to mawiają Francuzi? Mawiają chyba, nie. Kto mawia?
Mojito.
Jak jest?
Tak. Jak to mawiają w Afryce? Ja, good. No kurwa, jeszcze, jeszcze <laughs> jestem za trzeźwy na to. <laughs> Zobaczcie to. <laughs> To jest czad. Słuchajcie, dźwięki tych, <laughs> tu wiatr mi wieje pod prąd. Nie wiem, czy wy słyszycie, ale my słyszymy. <laughs> Hej! Tutaj od tej strony się tak prezentuje. Przypominam, mamy piątek. O, od tej strony tak się prezentuje. Przypominam, że mamy wielkanocny piątek. No to czekamy we włoskiej na pizzę, a tymczasem jest fala.
Idzie, idzie, idzie fala.
Yo, yo, yo!
Racja na telefon, bo jest
Jedyny na świecie, <laughs> żartuję, ale basen wewnątrz, w, w, restauracja wewnątrz basenu, w sensie bar wewnątrz basenu. Cześć wszystkim, czas na małe podsumowanie naszego wyjazdu, naszego urlopu. Jak słychać, powolutku tracę głos. E, święta Wielkanoc dwa tysiące dwudziesty czwarty. Powolutku trzeba kończyć, w sensie taki, że przyjechaliśmy tutaj w czwartek, z czwartku na piątek, z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę. I jak mogliście zobaczyć na początku, parking był praktycznie pusty. Tam niewiele było, kilkanaście samochodów, może albo kilka. Tak teraz już jest parking zupełnie pełnisieńki. O właśnie. Także co? Jeżeli przy piątku, przy sobocie tutaj frekwencja była może jedna trzecia, jeżeli teraz jest to wszystko pełne, a jutro ma być jeszcze więcej ludzi, jak mówili nam w recepcji, no to znaczy, że to będzie katastrofa po prostu. <laughs> W sensie wybieracie sobie lepiej ten termin taki jakby na dzień przed świętami i po prostu sobie w święta już same może do domku jechać, no nie wiem jak tam kto chce. W każdym bądź razie e, wczoraj było ciutek więcej ludzi jeszcze jak w poprzedni dzień, czyli w piątek. I słuchajcie, no to już było tak, jeszcze było komfortowo, jeszcze było fajnie, tam kolejki to były może pięć minut gdzieś tam do tych, naj, do tych topowych. Do zwykłych nie było żadnej, do gastro nie było też kolejek, ale myślę, że przy tym, co dzisiaj tu widzimy na parkingu, przy tych, że domki są praktycznie wszędzie full, bo teraz przechodziliśmy przez całe osiedle, no to będzie o tak. Ogólnie wyjazd super, parę takich tam pierdół, ale to jakby na całości, w całości materiału to sami zobaczycie, co tam było nie tak. No i co, czas do domu, do zobaczenia przy następnej relacji, pa. Ciao, pa.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy. Moi drodzy, jeżeli podobał Wam się materiał, to nie zapomnij proszę dać polubienia, subskrypcji i zostaw komentarz. To mi pomoże rozbudować zasięgi i rozwijać ten kanał. Dzięki, elo!